Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. A kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie. A kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, <clears throat> że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, aby cię przeciwnik nie wydał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wtrącono ciebie do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie zwrócisz ostatniego grosza. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj Jezus zaprasza nas do wyjścia ponad to, co przeżywa człowiek praworządny. Mimo niepopełniania złych uczynków, często w przyzwyczajeniu twardnieje nasze pragnienie dążenia właśnie do świętości. Często, jak to powiemy, właśnie wygodne życie, rutynowe zachowanie dobra i nic więcej. Taki można powiedzieć, kochani, minimalizm. Święty Jan Bosko mówił: dobre jest wrogiem tego, co optymalne. To do tego odnoszą się słowa mistrza, który zaprasza nas do robienia rzeczy, jak to powiemy, większych, które mają inną właśnie podstawę w naszym życiu. Większe rzeczy, które paradoksalnie czerpią z mniejszych, znacznie mniejszych.
Złości się lekceważy i zaprzeczać brata nie jest zachowaniem, kochani, odpowiednim dla ucznia Królestwa Niebieskiego, który został właśnie powołany, by być nie mniej, nie więcej jako solą ziemi i właśnie światłem świata. Słyszeliśmy to już niejednokrotnie. Czyli trzeba się stawać człowiekiem właśnie błogosławieństw. Jezus jako autorytet zmienia właśnie tą interpretację negatywnego przykazania nie zabijaj na pozytywną właśnie interpretację głębokiego i radykalnego wymogu pojednania, zestawienia, aby nadać jeszcze większego właśnie takiego nacisku na to, aby bardziej patrzeć przez pryzmat miłości. Tak więc nie ma odpowiedniej ofiary, najodpowiedniejszej ofiary, gdy wspomnisz, że brat twój ma coś przeciwko tobie. Kochani, dalej ważne jest rozwiązywać właśnie każdy spór, bo inaczej nieważność ofiary zwróci się przeciwko tobie. Dlatego też potrzeba nam właśnie takiej radykalnej postawy miłości w naszym codziennym życiu. Wszystko to może poruszyć tylko właśnie ta wielka miłość i oddanie. Święty Paweł mówi nam, albowiem przykazania nie cudzołóż, nie zabijaj, nie kradnij, nie pożądaj i wszystkie inne streszczają się w tym właśnie nakazie. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Miłość nie wyrządza zła bliźniemu. Przeto miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. Kochani, wołajmy dzisiaj do naszego Pana Jezusa Chrystusa, aby pozwolił nam odnowić właśnie w naszym życiu dar miłości w najbardziej radykalny właśnie sposób wobec naszych bliźnich. A nasze życie będzie najlepszą i najbardziej autentyczną właśnie ofiarą dla Boga. Nie ma większego daru, jaki może ofiarować właśnie człowiek Panu Bogu. Choć wiemy, że Pan Bóg ma wszystko, ale miłość, która wyraża się w darze oddania, najbardziej porusza właśnie serce Boga. Prośmy właśnie o taką właśnie postawę w naszym życiu, w każdej sytuacji naszego życia.
aby pielęgnować ten piękny dar w swoim życiu. Amen.